Tego typu słowa powinny być zarezerwowane dla ludzi ulicy. Dla mnie zalegalizowanie bójek kibolskich, jeżeli by się odbywały w lesie i by się ci ludzie bili maczetami, ale wszyscy by byli z tym okej i braliby pod uwagę swoje konsekwencje, mam to trochę w dupie. Jeżeli padną jakiekolwiek groźby w moją stronę, automatycznie zgłaszam to na policję. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Wiecie, że od pierwszej gali, jaką można uznać za pierwszą galę freakfightową, czyli Fame MMA 1, minęło już 6 lat? Od tego czasu powstały nowe federacje. Te nowe <laughs> federacje zdążyły się rozrosnąć, albo upaść, albo zostać zamknięte przez MSWiA. Ale my dzisiaj nie będziemy przyglądać się Fame'owi, Cloutowi pod kątem rozrywkowym. My dzisiaj spojrzymy pod kątem patologii, która tam się czai. I oczywiście nie omówimy całego tego tematu, bo żeby patrzeć na to historycznie od pierwszych gal Fame, to ten materiał, który trwa pewnie około kilkudziesięciu minut, byłby totalnie za krótki. My dzisiaj spojrzymy na to, co najbardziej zwróciło moją uwagę. Inspiracją do tego materiału były ostatnie wydarzenia, czyli wypadki drogowe Denisa Labrygi oraz walka Murana z Masą.
Dzwoniłeś do mnie. Podobno chcesz się napierdalać.
A po co ci ten pies? Do klatki chcesz z nim wejść?
A od kiedy to przeszkadzają ci psy?
Nie wykupisz?
No, O to chodzi, no ja
Ja wykupię. Ja wykupię. <laughs> Mówię to szczerze.
Ale zanim to, czego nie będzie w tym filmie? Nie będzie rozmowy o Czeczenach i High League'u. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, ale się dowiem, w jakiś sposób już poruszył ten temat. Nie do końca zgadzam się z jego materiałami na temat freak fightów, dlatego że uważam, że niektóre argumenty są niecelne, że są te filmy robione pod tezę i są robione w takim stylu, którego ja YouTube'owo osobiście nie lubię, czyli ja wam powiem, jak jest w 100%. Nie jest to moja opinia, tylko prawda objawiona. Nie będzie również o Słowiku i świetnym pomyśle Marcina Najmana, żeby uczynić z niego bossa federacji. Ogólnie nie będzie o federacjach jak MMA VIP czy Pink MMA, dlatego że były to asteroidy, które szybko spłonęły na freakfightowym niebie.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Również nie będziemy rozmawiać o prywatach. To jest ostatnia rzecz, o której nie będziemy rozmawiać, ale to, że ktoś zażywa narkotyki, to, że ktoś robi coś prywatnie, dopóki nie szkodzi tym innym, to jest ważne zastrzeżenie. Dopóki krzywdzi tylko samego siebie i nie chwali się tym publicznie, to jestem w tym w 100% w porządku. Niech ludzie sobie robią, co chcą prywatnie, dopóki nie krzywdzą innych, podkreślam. Ile kurwa razy słyszało się na konferencjach prasowych Fejmu?
czy innych federacji freakfightowych. Słowa takie jak pies w kontekście policjanta,
A z panią Beatrice jak była akcja, to kto kurwa dzwonił publicznie na policję?
Gdzie? Z czym było?
No kurwa, obczajcie sobie szoty.
Pajacu, no.
No kto?
Co?
Co? Dzwoniłeś na psiarnię.
Przecież wszyscy dobrze wiedzą. Co ty w ogóle, gościu, posłuchaj mnie, wszyscy wiedzą, jest papier, jest białko na ciele, że się rozprułeś się na chłopaków, więc nie pierdol, w ogóle nie masz, powiem ci, nie masz zasad w ogóle i honoru, w ogóle się odzywać, mówisz, że łamiesz ludziom szczęki, ty, w ogóle, szkoda słów.
No dobra, to jak pokażę, to okej, mogę wstawić papier, że to zrobiłem, wpłacasz wtedy 5 koła na cele charytatywne i dzisiaj wstawiam papier, że to zrobiłem. Zgoda?
No bo wiemy wszyscy, że to zrobiłeś, że się rozprułeś, no to jest oczywiste, to co?
To ci zaraz mordę rozpruję, kurwa.
No to kurwa, za tydzień byś miał okazję.
jak 60, konfident. Dużo. Za dużo.
Kurwa. Frajerem to ty, kurwo, jesteś! Jebać 60, kurwa!
Tego typu słowa powinny być zarezerwowane dla ludzi ulicy, dla ludzi posługujących się tym slangiem, gdyż mają jakieś kontakty z światkiem przestępczym. I żeby nie było, ja nie popieram istnienia takich ludzi i nie popieram łamania prawa. Niech policja takich osób ściga, ale ktoś, w sensie właściciele federacji freakfightowych, pozwalają na wnoszenie takiego słownictwa na salony, na przedstawianie je młodym ludziom, ludziom, którzy nie są w tych środowiskach. A przez styknięcie z tym słownictwem, z tym kodeksem moralnym, jak to, że ktoś poszedł na policję w jakiejś sprawie, no przecież to jest okropne, tak? Według tych ludzi tak jest, niestety. I to jest głupie, i to jest szkodliwe. Według badania Ipsos 44% Polaków nie ufa policji. Natomiast ufa im zaledwie 21%. Jeżeli chodzi o sędziów, jest ciut lepiej, dlatego że ufa im 25%, nie ufa 37%, ale polski wymiar sprawiedliwości jest w totalnej rozsypce. Dla porównania, średnia światowa to jest 36% dla policji, jeżeli chodzi o zaufanie, i 35% dla sędziów. Czyli obie te średnie są wyższe niż Polska. A warto zaznaczyć, że w tym badaniu są takie kraje jak Indie czy RPA, czyli kraje ogólnie, które są gorzej rozwinięte, jeżeli chodzi o przeciętnego obywatela, niż Polska. I nie zrozumcie mnie źle. Policja i sądy, w sensie sędziowie, sami na to zapracowali również. Niektóre wyczyny policjantów szły viralem i faktycznie zachowywali się po prostu okrutnie. Ale to nie zmienia tego, że na pewno używanie słownictwa więziennego, słownictwa gangsterskiego, wziętego prosto z ulicy, języka ulicy, nie pomaga w budowaniu zaufania do tych służb, a jest ono potrzebne, zwłaszcza młodym ludziom. Niech młodzi ludzie wiedzą, że jeżeli coś im się stanie, mogą zaufać panu w mundurze.
Jest to po prostu potrzebne. Kiedyś Różal, który też ma swoje za uszami, ale kiedyś powiedział takie zdanie, że policja jest dla osób, które nie chcą bawić się w gangsterkę. Bo tak, niech sobie ci gangsterzy wyznają te swoje kodeksy honorowe. Nic mi do tego, powiem szczerze. Dla mnie zalegalizowanie bójek kibolskich, jeżeli by się odbywały w lesie i by się ci ludzie bili maczetami, ale wszyscy by byli z tym okej i braliby pod uwagę swoje konsekwencje i nie stwierdzono by u nich jakichś chorób psychicznych. No może o ten ostatni warunek byłoby trudno, ale jeżeli by się na to ustawiali dorośli mężczyźni, chcieliby się po prostu pozabijać, to nie powiem, że jestem z tym okej, ale mam to trochę w dupie. W sensie to są idioci i jeżeli ktoś chce się tam ciąć maczetą z kolegą, naprawdę nie jest mi takich ludzi żal. Ale wprowadzanie takich ludzi, żeby stawali się autorytetami dla społeczeństwa, jest po prostu szkodliwe. A niestety tacy ludzie również pojawiają się na galach freakfightowych. Bo oczywiście można powiedzieć, że tacy ludzie jak Amadeusz Ferrari, jak Adrian Polak, oni się tylko bawią w tą gangsterkę. To jest dla nich trochę zabawa, oni trochę udają. Chociaż z drugiej strony Amadeusz Ferrari dał świetny przykład ludziom tym, że nie zgłosił na policję pocięcia maczetą, bo zasady.
W karetce nie chciałeś, żeby policja przyjechała.
Tak.
Dlaczego nie chciałeś? Bo to już jest, mamy
Nie, że nie chciałem, żeby przyjechała. Policja przyjechała.
No ale nie chciałeś zeznawać i składać jakichś oskarżeń.
Tak.
No było usiłowanie morderstwa, no to czemu ty nie chcesz składać oskarżeń?
Wiesz, jakie są dzisiaj czasy, kurczę.
Ale co się boisz, że znowu będzie ktoś na ciebie gadał 60?
Tak, że wolę sobie żyć honorowo, bo nigdy się na nikogo nie rozpierdoliłem i tak dalej, niż żeby później taki szmaciarz jak jakiś Alon czy ktoś łaził i tak gadał. No, chociaż uważam, że oni stanowią ogromne zagrożenie dla społeczeństwa.
No to dziwne, no.
Kurwa, co to są za zasady? Człowieku, zostajesz napadnięty we własnym mieszkaniu. Takie rzeczy się zgłasza. Ale to jest dopiero jakiś element tej patologii, bo potem jak zejdziemy głębiej, to są środowiska kibolskie.
Zresztą nie interesuje nas.
Ale co, boicie się, że ktoś zobaczy, że wy stoicie razem z policjantami?
Tak, nas nie interesuje policja. Jeżeli byłoby bez policji, byśmy na pewno to byli na żywo.
Środowiska kibolskie, których głównymi reprezentantami są dwa Denisy, jakby ich określił Natan Marcoń, penisy.
Podtrzymujesz to, żebyś zatańczył z policją na filmiku do TikToka, na TikToku? Byś zatańczył z policją?
Jakbym był w miejscu publicznym i nie wiem, policjant w mundurze by podeszedł do mnie i powiedział, żebym zatańczył TikToka, kurwa, żebym zrobił z nim TikToka, tak?
Mhm.
No, czemu nie?
No to szacunek.
A co to takiego jest?
No nic, moim zdaniem.
To jest dojebane?
Moim zdaniem tak.
To jest dojebane.
Moim zdaniem tak.
Czyli Denis Załęcki, Denis Labryga, to jest jeszcze inna bajka. Sam kiedyś miałem znajomych w środowiskach kibolskich. I tak jak powiedziałem wcześniej, uważam, że jeżeli ci ludzie chcą się w to bawić i się godzą na to obie strony, w porządku, niech sobie robią co chcą. Nic mi do tego. Ale nie chciałbym, żeby tego typu ludzie zostali wprowadzani jako autorytety do społeczeństwa. Nie chciałbym, żebyśmy robili z ludzi pokroju Denisa Załęckiego influencerów. Ci ludzie faktycznie, jak się ich posłucha, jak oni opowiadają te swoje historie z miasta, jak Denis Załęcki schował się w aucie, bo go zaatakowało 40 typa, ale on wtedy wyjął sprzęt i ich przegonił. Albo jak się słucha tego, jak Denis Labryga z Denisem Załęckim mówią, że to jest dojebane, to jest dojebane. To jest po prostu dziwne. Dziwni są ci ludzie.
Wykręcić? Dawaj.
Wracając do tematów, kurwa, policji. Ja nie muszę się nikomu zwierzać, a są, kurwa, wśród normalnych, że tak powiem, społeczeństwa, kurwa, fani, no to wiesz, o co chodzi, to co ja miałbym do tego, kurwa?
Nie wiem, dla mnie nie. Ja się nie witam z policją.
No,
Czy umundurowany, czy nie, jest policjantem.
nie ma kajdanek, nie ma kajdanek, kurwa, i tyle.
Jest kurwą. Dla mnie jest kurwą, pies dla mnie jest kurwą i tyle.
Nie ma, no tak, no wiadomo, tak?
I mówienie o tym, że nie można mieć kolegi żandarma, albo że straż pożarna jest chujowa.
Jesteś strażakiem?
I tak dalej. Tak, jestem strażakiem, tak.
Tak. Idąc do więzienia, zwrócić się do ludzi i za to, że jesteś strażakiem, jest chuj w dupę.
No i co z tego, że chuj w dupę, kurwa, nie?
Tylko ci tłumaczę, jeśli rozmawiamy o kryminale, o więzieniach, o więzieniu, to ci tłumaczę, jak to tam będzie wyglądało.
No i co? No, no, no.
Tylko ci tłumaczę, nie będę tego wyjaśniał, bo to nie powinno nikogo interesować, tylko ci tłumaczę. Jak pójdziesz do więzienia, to jest chuj w dupę dla ciebie.
No dobra, no i co?
Ja naprawdę chciałbym zobaczyć pana Denisa Załęckiego, jak płonie mu dom. Czy nie zadzwoniłby po tą chujową straż pożarną. Ogólnie to, że Denis Załęcki wychodzi z założenia, był taki fragment, gdzie pytany przez Boxdela o to, czy wystąpiłby na cage'u z Wardęgą, powiedział, no ale na takim cage'u to musiałby bardzo uważać, bo jakby coś tam źle poruszył,
Wardęga jest bardzo, bardzo, bardzo inteligentna osoba i dobrze szuka, dobrym śledczym by był, policyjnym. <laughs> Oglądając z nim programy, fajnie, można się pośmiać, można się dużo rzeczy dowiedzieć, ale jeśli ja miałbym z nim ten program zrobić, to bym się musiał pilnować bardzo, <laughs> żeby nie przekroczył tam jakiejś tam granicy, nie?
by było. Człowieku, nie możesz wchodzić z każdym w fizyczną konfrontację, bo zniszczył cię intelektualnie albo wyciągnął ci brud. Tak to nie działa. I tutaj mały disclaimer. Każdy z was, czy to Denisy, czy to któryś z innych bohaterów, każdy z was, jeżeli zobaczy ten filmik, albo ten filmik pójdzie viralem i uzna, że będzie mi groził, jeżeli padną jakiekolwiek groźby w moją stronę, automatycznie zgłaszam to na policję.
Ja się nie będę z wami bawił w te wasze gierki. Każda groźba w moją stronę równa się moje pójście na komisariat. I Denisie, możesz sobie informować chłopaków z mojego miasta prawilnych, żeby mnie powstrzymali, bo obstrasz zbroję. Mam to w dupie. Jeżeli będzie trzeba, to ja przed tym komisariatem ducha wyzionę, bo ci koledzy twoi mnie pobiją. Ale jeżeli to pomoże wsadzić za kratki tych twoich kolegów i może ciebie za to, że to im ty kazałeś, to będzie dla mnie przyjemność. Tu pojawia się również postać, o której już wcześniej wspomniałem, postać Natana Marconia, który porobił sobie niezłą bekę z tych idiotów i osobiście nawet trochę mu wtedy kibicowałem. Niestety problem z Natanem jest taki, że on też jest przedstawicielem tej patologii, gdyż na ten moment jest to facet, który rzuca we wszystkich gównem i liczy, że coś się przylepi. On wymyśla zarzuty, albo nawet jak ich nie wymyśla, to nie przedstawia na nie dowodów. I to jest po prostu żałosne, bo jedną rzeczą jest to, że prawdopodobnie Arek Tańcula faktycznie bierze ale drugą jest to, że to się mu wyciąga i się to wałkuje, wałkuje, wałkuje. Ludzie, skończcie z tym. Naprawdę, Fame potrafią oglądać bardzo młode osoby. I ciągłe gadanie przy tych młodych osobach o narkotykach jest szkodliwe. Naprawdę. I gadanie o tym, że ty masz misję, żeby ich idol, nie, żeby idol nastolatków został zdemaskowany i żeby odkryć jego mroczne sekrety. Ale właśnie o to chodzi, że dopóki Arek to ukrywał, to te młode osoby nie wiedziały o tych narkotykach, że ich idol to bierze, a ty to demaskując część jego życia prywatnego. Ja rozumiem, że gdyby on na przykład ćpał i potem prowadził samochód, wtedy faktycznie wyższe dobro, wyższa konieczność. Trzeba to zgłosić na policję i można o tym powiedzieć publicznie, żeby go zdyskredytować. Ale gadanie o samym braniu narkotyków jest po prostu wyciąganiem jego rzeczy prywatnych. A na te rzeczy, które oskarżył Natan Arka Tańcule, czy oskarża innych osób, nigdy nie przedstawił dowodów, bo faktycznie padają bardzo poważne zarzuty, tylko jakoś nie ma na nie dowodów i jakoś nie zajmuje się tym policja. I żeby nie było, od cholery freak fighterów tak robi. I to jest smutne, bo nie powinno być tak, że zarzucasz komuś bardzo poważne rzeczy, a potem nie masz na to żadnych, dosłownie żadnych dowodów. W fejmie dużo osób ma rekord kryminalny. Ludzie jak Paweł Scarface Bomba, jak Soroko, jak Magical, jak Gocha Magical, w sumie rodzina Magical ma wyroki, jak Jacek Murański. Przecież ci wszyscy ludzie są po wyrokach. Ci wszyscy ludzie zostali skazani przez polski sąd, a wy ich wciągacie do freak fightów. Jak często się mówi, walk influencerów.
Z nich się robi ludzi, którzy mają mieć docelowo wpływ na społeczeństwo. No to jest po prostu pojebane. I tu pojawia się najnowsza walka jeszcze nieznanej, świeżej federacji, czyli Masa kontra Muran. I naprawdę nie obchodzi mnie to, czy to jest prawdziwy Masa, czy to będzie aktor. Ogólnie promowanie w ten sposób mafii pruszkowskiej jest po prostu chujowe.
Wypierdalać. Niech Pruszków wypierdala z naszego życia. Polska przeszła chemioterapię po tym raku i długo stawała na nogi i teraz nie chcemy nawrotu. Wypierdalać. Wypierdalać z Polski, z show biznesu, z gal, z internetu, z pudelków, z telewizji. Wypierdalać. Nie chcemy już Pruszkowa, nie chcemy tych mord, rozumiecie? Już się nachapaliście. Macie poukrywane te miliony gdzieś tam za granicą. Macie jakieś tam sztabki złota zakopane w ogródku. Wypierdalać, weźcie to i spierdalajcie. Nie chcemy was widzieć, rozumiecie?
I tak samo jak Marcin Najman próbował promować Słowika, to promowanie Masy, czy aktora, czy realnego gangstera jest absolutnie głupie. Jest absolutnie kretyńskim zachowaniem. I naprawdę mam nadzieję, że ten event nie dojdzie do skutku, ale nawet jeżeli on nie dojdzie do skutku, to i tak już oficjalna, duża federacja, jaką jest Clout MMA, wpuściła go na swoją antenę.
Domyślasz, Jacku, kto dzwoni?
O kurwa ty.
Więc jeżeli sobie już wytarłeś gębę moim pseudonimem, moim nazwiskiem, tak.
Łobuzie! Ty poważnie? Tam siedzi mała kura, a tam dzwoni duża kura? Tfu na ciebie ty.
Więc chciałem cię wyzwać właśnie na ubitą
Co? Mela ci na ryj ty.
My nie wiemy, kto dzwoni.
i
Czy możemy się dopytać, kto dzwoni?
Mela ci na ryj.
Jarosław Sokołowski Masa.
Okej.
Tylko jak chcesz, możemy walczyć, tylko od tej małej kurki obok zabierz ten pas WKU czy KKW, obojętnie jak to, jaki tam ma.
Co ty chcesz?
I zapraszam cię do walki.
Co ty chcesz? Rurku!
Wpuściła tego człowieka. Federacja Clout MMA, której cholerną twarzą jest piłkarz reprezentacji Polski były oraz Lexi, influencerka, która tworzyła przez bardzo dłuższy czas content dla dzieci. Na tej gali biją się te Denisy, o których wspominałem, bije się Masa, bije się Jacek Murański. Jacek Murański, który też jest cudownym kwiatuszkiem, który odpierdala takie rzeczy, gada takie rzeczy.
Trzech typów we Wrocławiu pod Żabką rozpoznało mnie i chciało wykorzystać tą sytuację, czyli zapakować mnie do bagażnika i dostarczyć do Warszawy Konradowi Niewolskiemu.
Jak pan zareagował?
No wie pan, przykre jest to, że gdyby to trafiło na któregoś z kolegów, który nie jest instruktorem Krav Magi, no, powiedzmy, no Jan Kowalski, tak? To doszłoby do dramatu. Ja zareagowałem tak, że no dwóch z nich doznało ciężkich Złamań rąk, którymi próbowali mnie zapakować, a trzeci uciekając wpadł pod samochód.
No to i tak grubo, że tak powiem.
A wiecie, jaka jest w tym największa patologia? Że to, że ci wszyscy ludzie, o których mówiłem, ci kibole, ci kryminaliści, ci ludzie udający te środowiska gitów, oni walczą obok influencerów, takich jak Lexi, takich jak Strollowany, takich jak Dawid Malczyński, kiedy zaczynał się Fame, takich jak Gimper, Tromba, influencerów, którzy mają dotarcie do naprawdę młodych ludzi. I ci ludzie kupują to pay-per-view i oglądają cały ten syf, żeby zobaczyć, jak Bomba bije się z Gimperem. Jak Monika Kociołek się z kimś bije. I to jest kurwa przykre. Bo ja naprawdę nie mam nic przeciwko walkom influencerów. Powiem więcej. Sam za influencera się nie uważam. Sam jestem malutkim youtuberem, tak? Z malutkim kanalikiem. Ale chciałbym kiedyś zawalczyć w klatce. W sensie jest to jedno z moich marzeń. Czy to w jakiejś małej federacji amatorskiej, czy no we frikach też bym chciał, może. Ale nie przy takiej patologii. Naprawdę, to jest fajny koncept, żeby sprawdzić sportowo influencerów. Tylko wpuszczanie tam takiego syfu, takiego bagna, żeby zarobić pieniądze, no jest po prostu obrzydliwe. I mieszanie tego z dziećmi. I czy to się zmieni? Nie, bo to robi zajebistą kasę. I zanim mi ktoś wyskoczy z argumentem, że Wojtek, ale w profesjonalnych federacjach też biją się ludzie ze środowisk kibolskich. Też biją się ludzie, którzy mają po wyrokach. Mariusz Pudzianowski jest po wyroku. Tak. Tylko że po pierwsze, ci ludzie nie chwalą się tym zazwyczaj zbytnio, no chyba że w jakiejś gromdzie.
Aby usiąść z nami do stołu, trzeba sobie na to zasłużyć. Tutaj nie rozmawiamy z każdym. Bo Gromda to elitarny klub. Dla prawdziwych facetów i twardych skurwieli.
A po drugie, tego typu federacje są kierowane do zupełnie innego odbiorcy. Dorosłego odbiorcy. A tutaj mieszamy tych gangusów, pseudogangusów, kiboli z influencerami dziecięcymi czy trafiającymi do młodzieży. I to jest już świństwo. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!